Siemano, z tej strony Baster kropka P L. Dzisiaj ze mną są,
Ja.
no, czyli Kuczyn jeden dwa trzy oraz
Flash T V
siema, dobra. Hej, jesteśmy dzisiaj na mapce Escape. Hmm. Mapka będzie w opisie. A. No i, no i wszystko będzie w opisie. I oczywiście polecamy wchodzić na serwer ArbuzCraft, którego I P będzie też w opisie. No, no i gorąco zapraszamy do subowania, lajkowania i tak dalej. Dobra. He, gdzie wy jesteście? Wy już poszliście, ej.
<laughs> No ale fajnie.
No Kuczyn!
No Filip.
Blokujesz!
Czyloni cię.
No Kuczyn!
O co ci chodzi w ogóle?
Utknąłem się w klocku.
Bo ja dedłem, jak leciałem tam do wody.
A! O kurde, <laughs> mam cię jeszcze tu.
Dobra. Ja to teraz... Teraz to...
Głupi to. Ja wychodzę. Okej, ja już jestem, ja wyrzucam te... Ja, głupie wagony.
Ja już jestem przy tym.
Okej. Weź, czekaj na mnie, czekaj na mnie. A, oczywiście to będzie w częściach. No.
Nie, ta mapka jest krótka.
Krótko, naprawdę?
Mhm.
Przechodziłem ją, nie pamiętam. Dobra. Po, oczywiście, no, no, jak będzie taka długa, nie zdążymy przejść, to będą dwie części. Dobra. Gdzie ty? Weź czekaj na mnie, no.
Je... Bardzo daleko. Za mną jest...
Ej, Patryk, ty, raczej... Flash, ty się tepasz.
No bo utknąłem.
Ja tylko jestem na końcu i nie oszukuję widzów.
Ech, ja jestem przy...
O, cześć. Patryk. Cześć, Kuczyn.
Okej.
Znaczy, cześć. Cześć, Flash. No nie.
A wy się tepacie, czy co?
Ja nie. Ja już jestem za, za Flashem. Ja... Zes. Jak ktoś będzie chciał mięcho, to mówcie. Pełne zapach. Zapasy, pełne zapasy.
Dobra. Ja już przechodzę, przechodzę sobie tutaj.
A ja już spadłem.
Gdzie ty? No weź, poczekaj na nas, kuczyn, ej.
Nie, ja tu lecę.
Lecisz?
Czekaj.
Tak jak myślałem, że oszukujesz. Dobra, nieważne. Oczy...
Nie, ja nie oszukuję, ale dobra.
No, oczywiście. Niedługo powstanie seria, nowa seria Minecraft. Taka, co będziemy kręcić takie filmiki na temat um, różnych tych, no. Na przykład, że nasze miasto się zaczęło palić, szybko wskakujemy do teleporteru, cofa nas niechcący w złe czasy. No i musimy przechodzić ten. O, dzięki, już odblokowałeś. Musimy przechodzić takie misje od takich gości.
Jakich?
No, tam będą jakieś goście, no. Dobra. No i oczywiście
Ale mnie szczypie w oczy jakiś perfum.
moglibyście...
Ach.
<laughs> Trollface. Moglibyście napisać w komentarzach, jakbyście mogli, naprawdę. Napisać w komentarzach, mm, jaka by mogła być, być nazwa na temat właśnie tego filmiku. O nie no.
Co?
O, o widzę cię, Kuczyn. Ty też tu jesteś?
Mhm.
Wow.
Ja już przeszłem to prawie.
Trollface. Trollface. Wow. Dobra. I polecamy inne nasze filmiki pod tytułem Baster kropka p l.
Co?
Znaczy nie, nic, nic.
Otworzyłem wam checkpointa, ale nieważne. Co?
Co? Jakiego checkpointa? Co ty pierdolisz?
Co się stało?
E, <laughs> ale checkpoint. E.
Aha, tutaj torami trzeba wjechać. Nie.
Gdzie jest?
Czekaj. Co ja zrobiłem tak w ogóle?
Nic.
Hmm.
Zepsułeś mapkę?
Chodź tutaj. Chodź. Widzisz?
E, Flash, ty nic nie mówisz.
A ja już wiem, co zrobiłem. Otworzyłem takie coś i tutaj trzeba wbić, dobra.
No właśnie.
Flash, odzywaj się. O, masło.
To już było od początku, wiesz?
Nie, to...
Ta drabina była od początku.
Ja już jestem tu.
Nie, tam się nie da chyba. Ja wiem, tędy.
O, chodź za mną, chodź tu.
Wello. Ej, co to jest?
Chodź.
Ej, jakiś checkpoint.
Aha, to ja to otworzy... A to otworzyłem, dobra.
Ej, co? A cześć.
Wiem już.
Ej, czekajcie na mnie, no ja musiałam to przechodzić, a wy to.
A, to... Okej.
Um, jakie bałwany. Au. Dobra, nic się nie dzieje. Trollface. Dobra, ja ci idę, jestem za tobą, Kuczyn. Oczywiście, no taki dzisiaj taki filmik jest nietypowy. O, w dupę, sorry.
Yy...
O, drabina.
Co się stało?
<laughs>
<laughs>
Tu jest drabina, ja, ja nie muszę chodzić.
A?
<laughs> Skróciłem sobie.
Tu jest ciemny pokój.
<laughs>
Ja ci to otworzyłem, ale dobra.
No, chyba sam, bo ja nacisnąłem na tamtą półpłytkę, co była.
Tamta półpłytka nic nie robi, wiesz?
Robiło, jak nacisnąłem na nią, to wszystko, cały piasek spadł.
Y, Właśnie ja nacisnę y, guzik, ale nieważne, to nieważne.
Okej, no. No. Okej. Eee, kurde, nikt tu nie może. Oczywiście kiedyś dawno przechodziliśmy tą mapkę, ja pitole. Ja nacisnąłem na tamtą półpłytkę i się wtedy otworzyło.
Nie, bo ja też naciskałem na półpłytkę. Wcześniej jak tam wchodziłem i nic się nie stało. To co?
A ja nacisnąłem drugi raz, może za drugim się coś dzieje.
Y, wiesz, że to jest niemożliwe, ale okej.
Kurde, weź mi otwórz checkpointa. Można było tak, ale ja...
Cicho.
Uuu.
Okej.
Dobra. Ha. Co to było? Ktoś tam podłożył mi dirta. Czy co ja dirta? Ktoś mi podłożył żwirek, więc było trochę łatwiej. Ja. Tej strony jest głupie. Ku... Ej, no, ale oszust. O, kuczyn dead.
Ja?
No, ty wpadłeś do lawy.
Nie.
A no to kto wpadł do lawy?
Patryk raczej.
Nie, no to ja to mam na filmiku, to zobaczymy. Dobra. A. Okej, wello.
Ja jestem bardzo daleko już.
Tak, ja też będę zaraz bardzo daleko.
Mhm.
A kto oszukujesz?
Ty ja?
No, a co, może ja?
Gdzie tu trzeba iść? O kurde, jakby nie dali miecza. Jakby nie dali miecza. Fuck.
Ja cię. Tylko ja mam takie problemy.
Ach. Czekaj.
No, jak kurde, jak budzi chacze im flash oszukuje. A.
Kurde, zabił mnie z pająk. Bo wyszłem na tego.
Haha. Okej, dobra, gdzie naprawdę cię zabił?
No tak. Muszę sobie wziąć game moda i wziąć miecz, bo przecież mieliśmy grać na
Dobra, robimy krótką przerwę.
Zrobię
Krótka przerwa.
Peacefulu.
przerwę.
Krótka przerwa.
Jakie co?
Przerwa.
Czemu?
Trzy, cztery.
Przerwę.
Sorki, wróciliśmy po krótkiej przerwie, ale jesteśmy. Dobra, lecimy dalej.
Ja lecę już na samochodzik.
I
Ale tam ja robię sobie skróta.
coś tam jestem.
Ja też. Ej, ty już doszłaś?
Jakie?
Ja też już weszłem.
Dobra, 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 dobra.
What?
A, widziałem, ale lak. Dobra, no chyba jedną, jeden odcinek będzie tej. Aj, kurde.
Oh fuck you, stupid.
Jeden odcinek będzie.
<laughs> Kurczę, tak przechodzi.
Dobra, stop. No, idziemy dalej, dobra.
Tutaj trzeba szukać, mi się wyda, a tak.
No.
Czy to tu?
Co to było, Patryk? Co to było, Flash? Ktoś cię walnął.
Bo nie wiem. Tak.
A! Goni mnie seryjny morderca.
Okej. Tutaj jest piasek, tu trzeba kliknąć coś.
No nie!
Co jest?
Au! Aj, nie, muszę wziąć drabinę.
Tutaj. Na te drabinki chyba. Tak mi się wydaje. Tu.
Daleko jesteś?
Ja jestem przy... Ja jestem przy jakimś baseniku.
Masz, to ci się przyda.
Ej, Buster! Poleciałeś tam!
Nie? Ja ani jeszcze nie spadłem.
Spadłeś, spadłeś, widziałem cię.
Flash, nie kłam.
Weź!
Flash, tam leży drabina, może ci się przyda. O, mam... A, mam jeszcze pociąg. Czy mam jeszcze tamto?
No!
Co?
Co jest?
Co się stało? Flash. Coś się ostatnio dzieje. Ej, widzę twój wagonik, jestem przy nim.
Co robicie? Że tak przeżywacie, przeżywacie.
No nic, jest nic, co? Ja nie mogę skoczyć tam takiego.
Przechodzimy, przechodzimy Escape.
Ja, a jestem pod wodą.
Widzę kogoś tam.
A, trollface.
Że mamy przez tą drabinkę.
Aj.
A jestem, jestem na balkonie już.
A,
Dobra.
E, spoko, nie mam wagonika.
a wszystkie wyrzuciłeś.
Musisz sobie włączyć game moda.
Ło!
I dobrać.
A w ogóle niepotrzebny wagonik. Ja mam jeszcze kilka.
Ło, tam mam już.
Kurde, ile tu świń. Kto tu teraz?
Jeden wagonik i drugi.
Fuck.
A, oszust, weź go lata, ja pitole.
Kto?
Dobra.
Ty, może ja.
I tutaj co zrobić, to nie mam pojęcia,
A,
Ej, gdzie tu
ale...
ja...
się idzie w tej wodzie? W tej wodzie to gdzie tu się idzie?
A ty jesteś tam, jak?
A?
Przecież mm, ktoś ci zniszczył drabinę.
A wiecie, a wiecie, a wiecie gdzie ja jestem?
O!
No, jeszcze przy... E, tej... Gdzie ty jesteś?
Nie wiesz. Jestem bar- jestem bardzo daleko.
No.
Ej, gdzie tu się idzie przez tą wodę?
Nie wiem, o co wam chodzi, ale nie wiem, nie wiem.
Ej, ty, tu się nie da przejść.
Jak to, ale o co...
Ej, u mnie są potworki.
O co wam chodzi?
O, padam.
O co... Fuck. O co wam chodzi, że się nie da ten...
On nie może przejść.
Bo jestem w takiej wodzie, co nie? To tam gdzieś szklana.
Ja tam przeszłem, ja tam przeszłem.
Tak. Gdzie?
Y, w, a, w tej wodzie to trzeba szukać tego. W tej wodzie to trzeba szukać. A to...
Ja wiem, tam jest taka dziura.
Ojej, gdzie?
W wodzie trzeba szukać.
O jest, znalazłem.
Kurde, prawie.
A, jeszcze jest druga, haha.
No nie.
Jest bardzo łatwo to znaleźć.
Ta druga to jest łatwiejsza.
Wiem, ja już znalazłem jedną.
Ale druga.
Drugie. Drugie jest jeszcze łatwiejsze. Ale to jest wielka dziura.
Gdzie ty?
Świnkę.
Ej, tutaj coś jest ułożone z piasku, ja pitole. Fajnie tak układać ze z piasku, fajnie jest tak. Ym, hmm, gdzie? Ej, jak jest się na dachu, to gdzie się dalej idzie? A, tutaj, tutaj, tutaj.
Nie wiem.
Nic, nic.
Tutaj jest zombiaczek. Ja tutaj.
Kurde, weź, bo ty wszystko... Weź, poczekaj na nas.
Czemu?
O kurde, ten dźwig. To, to nie jest dźwig, tutaj się blok niszczyło. I tu jest ta. O, widzę twój nick.
Tutaj jest jakiś chyba napis.
O. A!
Tutaj się chodzi chyba po tym napisie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra.
Okej, coś się stało. Coś mi...
Ja jestem przy schodach z piasku.
Ej, coś mi przegapiło. A, szkielet! A!
Lecimy. Coś długo. Muszę popchać bardziej.
Ło!
A! Ej, ktoś tu jest. Ej, ktoś tu szedł.
To jest straszne.
Ej, widzę cię, Patryk. Znaczy, widzę cię, Flash. A!
Ty tam jesteś? <laughs> Lelek.
Ja pitole.
Fuck! Musiałeś do mnie tepnąć! Ale down w złą stronę leci.
A co, a co się stało?
Ale down.
<laughs> O kurde. Ała!
A co się stało?
Nie!
On się do mnie tepnął, bo nie umie inaczej.
I tam idziemy.
Daleko jesteście? Bo ja jestem...
Ja jestem bardzo daleko, tylko on się do mnie tepnął.
Ja? Wcale, że nie.
Mhm.
Kurde, głupio wyjść z tych torów.
Oczopląs. Dobra, ja już skończyłem mapkę całą.
Tak? To czekaj. Zaraz się pożegnamy.
Nie poczekam.
Kto będzie miał drugie miejsce?
Ja wchodzę na game moda.
No tak, jak ty się tepnąłeś, to...
Zero.
A ty, a ty wcześniej jak przeszłeś tamtą drabinę?
Dobra.
Jaką drabinę?
A, taką jedną.
Normalnie po prostu ją przeszłem.
Ale nie ty, nie ty, tam y, Flash.
Kurde. Tu jest jakiś ten i to trzeba jak...
Ja!
Mi się chyba coś wiąże z tym, że to są czerwone pochodnie.
Czekaj, jeszcze nic tam nie niszcz! Nie rób tam!
Mi się wydaje, że to coś będzie związane z T N T.
Ale stój, nie rób, please!
Okej, ja już przeszłam mapkę, drugie miejsce zająłem się Makuczyn.
Mamy razem to zrobić.
No, siemka, siemka.
Ciekawe jak, jak mi nie minąłeś.
I na... Wyszedł napis jakiś, nie wiem.
No, napis się odkrył.
Czekaj, czekajcie!
Dobra, e, tutaj thanks, ten...
Weźcie, mieliście poczekać!
Jakie tanks, tanks, co to ma być? Tank! Ja pieprzę.
Mieliście poczekać! Wy macie game moda, ej.
Thanks, tak. Tak.
No tak, mamy game moda.
Samouczyć.
Ej, mieliście poczekać, jak jest was dekle.
Hmm.
Au!
<laughs> On cię kilnie teraz.
Wiem.
Aplauz, aplauz.
Weź. Jakbyś nie był normalnie.
Ej, no co, jak kurde...
Ale nie możesz. Do oddaj tak sobie.
Oj. <laughs>
Kurde!
Jakiś nieogar.
Oj. Nie kiluj, nie.
Kurde. Możesz mi nie kilać, okej.
Wejdę.
No.
A, idę na arbuza. Ej, a kamlocik mały jeszcze ukryła.
Okej, to chyba na tyle w tym filmiku.
Czekaj. Yy, dobra, na tyle, bo ja nie chcę ten, no.
Dobra, to żegnam się z wami.
Czekajcie, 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 czekajcie.
Jak coś, to polecam kanały Flash T V, Patrol sto jedenaście. Dzisiaj w tym odcinku na tyle.
A! Co?
To
A!
w następnych, w następnych filmikach będzie może inne będą escape'y.
Help. Łops.
Zapraszamy również na serwer Minecraft.
O, w dupę. Ja cię.
Serwer Minecraft ArbuzCraft.
Jakbyście to widzieli.
I P to jest arbuzcraft kropka c s r v kropka p l. Do zobaczenia.
Tak, aha.
Cześć. Pa.
Okej, do zobaczenia. Cześć, pa!
Pa.